Taki ma być dół, te krzaki, bo ten dół teraz zasunęli, tam nie wiem ile jest. Tam jechali i tak co pobili, to ludzi ściągali, tam do tej jamy rzucali, tam tak chowali.
A tam jest jakiś krzyż czy coś?
Tam nie ma nic, to byli Żydy.
Nie.
Żydzi też.
Dlaczego te Żydy właśnie tak, kiedyś właśnie tak nie niszczono tych Żydów tutaj?
No takie były niemieckie czasy.
A to...
33, 32.
A ci na Świdnicy, to... A na Świdnicy mieszkali jacyś Żydzi?
Na świecie nie było Żydów. Mieszkali na Połaczach Żydzi. W Oryńcu, oto gdzie pod torami jest ten dom, Wojtyszenka, to jest na żydowskim.
Aha. Aha.
Czekaj, a tutaj pod lasem, jak ty nieraz dziadek opowiadał, ten, tutaj te brzozy rosną, tu ten dom taki był, tam cegły brali.
To taka pani była i zabrali na Sybir. Na Sybirze byli, pewnie w 40 roku, w 41 pewnie. I później ten dom, ruskie tu byli. I ten dom był front, tutaj była granica w Lówcze. To ci może mówił coś.
Mhm.
I tam mieli Niemcy, to ruskie. I później Niemcy na ruskie ruszyli i oni uciekali i dwóch się wtedy na krowę paszli. Takie oko miała pewnie 14-15 lat. I dwóch ruskich się wróciło i ten dom zapaliło.
Jakiś tam dalej Żydówka przyszła, nie
Oni przeszli, Żydzi uciekli z tego pociągu i przyszli i na Bełżec i się prosili, żeby ich dali.
A to z pociągu jak jechał na Bełżec?
Ona dała im jeść, a on, tak gospodynia, on poszedł do ogienka ojciec na tak komendę niemieckiej przyszli, zabrali, strzelali.
I co, tam ich zakopali?
Tam zakopali zaraz, tam ich zastrzelili, tam ich zakopali. Stare Brusno było całe, tam gdzie Polanka byli Ukraińcy.
No, ale tutaj na Świdnicy Polacy.
Było tutaj, on widzi Szczepa Jurek, to był wujek, jego mama była stamtąd ukraińskie. Gdzie pan Fedon je, to mnie ukraińskie było. Tam takie troszkę nali na pole może, ta jak do lasku na mniej, bo była chalup, domek był. Tam, gdzie Urbane są, byli Ukraińcy, wjechali na Ukrainę. Kubrat się dostał. Zaczęli strzelać i my uciekli w las, wszystko dostawili. W lesie my siedzieli do rana, w krzakach. Rano się dzień zrobił. Ten wujek nas zawiózł do stacji i my pojechali.
No.
Za sam, taka młodzież. Teraz do kościoła szli. Wtedy Przemyśliwskie, tam taka była taka uliczka, tam teraz taki ten jest. Gdzie ktoś był. I tam Niemcy stali i młodzież połapali do wagonów i do Niemiec powieźli, do Lwowa, a ze Lwowa do Niemiec.
To jedne drugie później to przyjechali ze Stanów. Tu te ksiądz był ruski, takie jeszcze te Ukraińcy byli.
Mhm. Mhm.
Przyjechali, Polaki księdza zabili.
O.
To się cerkwi dzieli.
A gdzie? W Bruśnie zabili?
W Horyńcu.
W Horyńcu. A potem wcześniej też.
To nie była cerkiew, też spalili. Wioskę spalili. To i Polaki. Na Puchaczach spalili Ukraińcy same swoje domy. A ta banda przyszła, te ludzie wywieźli, bo poszedł po czterech podłoże, że ten ogień.